Dzień po tej ma- masakrze. Przyznam się, że do końca życia tego widoku nie zapomnę. Nie było żadnego domu, nie było żadnej stodoły. Były tylko zgliszcza, jeszcze dymiące. Nogi pode mną się ugięły. Przyznam, że łzy spływały mi po twarzy. Po chwili poczułem, że od wsi wieje taki leciutki wiatr z takim dziwnym zapachem. Zrozumiałem, że jest to zapach spalonego ludzkiego mięsa. W tym dniu w tej wsi zamordowano około tysiąca osób w sposób następujący. Najpierw spędzili wszystkich do kościoła, a potem z kościoła wybierano grupy kilkadziesiąt osób i wpychano do pierwszej stodoły chałupy, drzwi e, drutem zamykano, podpala, podlewano benzyną i podpalano. Dowódcę samoobrony, <clears throat> kapitana Wojciechowskiego, wybrali z tego kościoła, bo byli tacy, którzy się doskonale znali, wiedzieli, kto jest kto. Przed kościołem torturowali go strasznie, oblali benzyną i podpalili. Mój wujek też został wpędzony do tego kościoła, ale w kościele udało mu się wejść na wieżyczkę. Wciągnął jeszcze kilkanaście osób. Było tam czternaście osób. Tam się odbywały w tym kościele straszliwe sceny. Moja babcia była położną. W przeddzień <clears throat> zawołano ją do porodu, ale wtedy, kiedy wpędzano ludzi, wyciągano z każdej, z każdego domu, to i tą rodzącą kobietę i moją babcię, która miała siedemdziesiąt parę lat już, wpędzono razem do, do tego kościoła. Ta kobieta w kościele zaczęła rodzić. Podszedł do niej bandyta ukraiński w niemieckim mundurze, bo też brała udział w tej pacyfikacji S S Galizien, składająca się dywizja z ochotników faszystów ukraińskich. Wyrwał to dziecko od tej kobiety, rzucił o posadzkę, rozdeptał butem. Moja babcia staruszka rzuciła się na niego. Zdjął z ramienia automat, zastrzelił moją babcię i zastrzelił tą kobietę, która to dziecko urodziła. Dziewczynkę z, z tego tłumu wybrał, czternastoletnią, i kazał jej zwłoki tego noworodka